No i teraz przechodzimy do tego, co ludziom ułatwia współpracę ze sobą i komunikację ze sobą, czyli zastanawianie się nad osobowościami, nad różnicami w osobowościach. Jednym z bardzo znanych badaczy, jednym z największych właściwie badaczy jest, jest Carl Gustav Jung. Być może niektórzy z Was znają go jako y, uczeń Freuda. Y, natomiast rzeczywiście on był przez wiele lat jego uczniem, później się od Freuda odciął i zaczął budować jakby zupełnie własny dorobek. I w dwudziestym pierwszym roku y, opublikował Typy psychologiczne. Badania, które prowadził, wskazały na takie główne wnioski. Czym różnią się ludzie? Ludzie są albo ekstrawertyczni, albo introwertyczni. Czyli albo, e, tak w skrócie mówiąc, bo zaraz będziemy się zastanawiać, co to oznacza, albo e, otwarci na to, co jest na zewnątrz, na innych ludzi, zdarzenia, bodźce, albo zamknięci, przeżywający w sobie. I następnie mamy cztery funkcje psychiczne, które używamy wszyscy, tylko że jedne wybieramy częściej, a inne wybieramy rzadziej. Jedne używamy więcej, innych używamy mniej. I to jest myślenie, czucie, intuicja i doznawanie. I tak naprawdę jest tak, że im więcej ktoś używa myślenia, tym mniej używa czucia. Im więcej intuicji, tym mniej doznawania, czyli to są przeciwległe bieguny. Ale o tym za chwilkę będzie szczegółowo. Narzędzie, które pomaga nam to sprawdzić, Jungian Type Index, powstało w dwutysięcznym roku w Norwegii. Zostało zaprojektowane przez firmę Optimas, ale jest też znane jako M B T I, być może znacie Myers-Briggs Type Indicator. To jest, to jest badanie, które powstało na podstawie teorii Junga. Pierwsze było M B T I, powstało w Stanach. Natomiast J T I, czyli Jungian Type Index, jest taką jakby europejską wersją tego narzędzia. Nie różnią się specjalnie, pracowałam i na jednym, i na drugim, więc się w to nie będę zagłębiać, ale wiem, że M B T I jest jeszcze popularniejszy w tej chwili. Co jest ważne w tym narzędziu, że to nie jest narzędzie, które bada kompetencje, umiejętności, coś w tym stylu. To jest narzędzie, które bada preferencje. Co to jest preferencja? Preferencja to jest coś, co ja wybieram.
Tylko czy my to wybieramy świadomie? Z preferencją jest tak. Ja jestem praworęczna. To jest moja preferencja, że ja używam prawej ręki. Naturalna, z którą się urodziłam. Całe życie używam prawej ręki, rozwijam prawą rękę. Lewą ręką wprawdzie jestem w stanie coś napisać, ale wygląda to mniej więcej trochę jak pismo dziecka w przedszkolu. Sprawia dużo trudności i na pewno trwa dłużej, niż gdybym to samo zrobiła prawą ręką. Czy dużo gorzej, to tutaj nie będę Wam dawać chyba próbki, bo akurat tak pięknie nie piszę, żeby była taka wielka różnica, ale na pewno każdy z Was wie, jak jest, jak się czuje, kiedy używa ręki, która nie jest jego naturalną preferencją. Mój brat urodził się leworęczny i jest leworęczny i zawsze używał lewej ręki, ale jak byliśmy dziećmi, to to był czas, kiedy dziecko nie mogło naturalnie rozwijać swoich preferencji, tylko miało wykorzystywać po prostu prawą rękę i koniec. Nie było żadnej dyskusji, bo tak wszędzie mówili, pisali i tyle. No więc był zmuszany do tego, żeby jeść, pisać, używać prawej ręki. Było mu bardzo ciężko, oczywiście. Jak jadł zupę, to trzymał łyżką łyżkę tak, a drugą ręką sobie tutaj jeszcze podtrzymywał, bo nie był w stanie po prostu używać naturalnie prawej ręki. Na szczęście teraz y, pisze lewą ręką bez problemów i wszystko nią robi. Y, nie był zmuszony, żeby zmienić swoją preferencję. Ale to jest wspaniały przykład na to, żeby zrozumieć, jak w nas to działa. Te preferencje to właśnie myślenie, czucie, intuicja, doznawanie. Co wybieramy?